Cześć, witajcie w kolejnym Daily Newsie, tym razem przygotowanym na dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące siedemnastego roku. Ja jestem Xaurus i za chwilkę wspólnie z wami zatopię się w najciekawsze informacje ze świata M M O, które dzisiaj się pojawiły. Zapraszam do oglądania. Twórcy Total War Arena chcą nam dostarczyć najlepszy i najbardziej dopracowany produkt. Gra została zapowiedziana w marcu dwa tysiące trzynastego roku, na początku dwa tysiące piętnastego roku ruszyły pierwsze testy, wydawało się, że wszystko jest na dobrej drodze do premiery. Niestety, potem nastąpiła przerwa, zmiany wydawcy, reaktywowano testy i te trwają, a nic nie zapowiada, aby miały się zakończyć. Dzisiaj wieczorem startuje dziesiąta część alfa testów, cztery lata od zapowiedzi, a Total War nie wyszedł nawet do wersji beta. W najbliższej przyszłości może się zdarzyć tak, że moba oparta na Total War będzie już tylko odgrzewanym kotletem, a nie wyczekiwaną produkcją. Przez bity miesiąc można zakosztować całego kontentu D C Universe Online. Każdy gracz otrzymuje dostęp do dwudziestu siedmiu płatnych D L C, które oferują dziesiątki nowych lokacji, wyzwań, questów, alertów, instancji i rajdów. Promocja trwa do trzydziestego sierpnia. Gwarantujemy wam, że przez ten czas pokochacie D C Universe Online. To ponadprzeciętny M M O R P G z dynamicznym systemem walki, ciekawą fabułą i jeszcze lepszymi cutscenkami. W zasadzie wcale nie musicie być fanami uniwersum D C Comics. Nawet bez tego znajdziecie tutaj mnóstwo zabawy. We wczorajszym patchu frakcja Azebów oficjalnie zawitała do świata Gloria Victis. Dostaliśmy nowy region, questy oraz ponad siedemdziesiąt przedmiotów związanych z nową frakcją. Reszta zmian dotyczy craftingu, animacji, N P C oraz sztucznej inteligencji, która będzie jeszcze mądrzejsza niż dotychczas. Gloria Victis kosztuje na Steamie dwadzieścia euro, jednak w innych sklepach znajdziecie oferty nawet za pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu złotych. To niewielka cena za najprawdopodobniej najlepszego polskiego, podkreślam, M M O R P G na świecie. Wczoraj wieczorem Elder Scrolls Legends oficjalnie zadebiutowało na urządzeniach mobilnych. Nie jesteście już skazani na siedzenie przed komputerem i granie za pomocą myszki lub klawiatury. Od teraz możecie zabrać ze sobą karciankę The Elder Scrolls dosłownie wszędzie. Niedawno E S Legends powiększyło się o nowy dodatek o nazwie Bohaterowie Skyrim, który wprowadził sto pięćdziesiąt nowych kart, nową linię fabularną i nowe wyzwania. Pobierajcie i życzymy miłej zabawy. Na stronie Trion Worlds pojawił się wpis zapowiadający ewolucję w ArcheAge. Deweloperzy doszli do wniosku, że pora połączyć kilka światów. Podobno społeczność również naciskała na to, ponieważ niektóre serwery świeciły pustkami. Jak połączyć różne światy, gdy gracze posiadają własne ziemie, domy, farmy? Z tego powodu czekano, aż sytuacja się wyklaruje i społeczność rzeczywiście będzie gotowa na porzucenie swoich majątków w imię wyższego dobra. Ewolucja w ArcheAge nieco różni się od klasycznego pojęcia łączenia serwerów. Osoby, których będzie ona dotyczyła, zostaną przeniesione do zupełnie nowego, świeżego świata gry. W ten sposób każdy otrzyma równe szanse, by ponownie zgarnąć ziemię lub inną prowincję dla siebie. Zabawa w ewolucję zacznie się już szesnastego sierpnia, chociaż główny proces łączenia i tworzenia nowych serwerów odbędzie się między siódmym a dziewiątym września.
Jeżeli kiedykolwiek marzyliście o Tibii, która tak naprawdę nie jest Tibią, właśnie spełniły się wasze pragnienia. Punktualnie o godzinie osiemnastej wystartował pierwszy sezon Arclight Online. Mamy dostęp do ośmiu postaci oraz siedmiu sandboxowych profesji. Gra jest darmowa, aczkolwiek możecie kupić konto premium i zapewnić sobie parę przywilejów ułatwiających ekspienie i zdobywanie dropa. Arclight jest to M M O R P G, który zaczął jako O T S, ale potem został przekształcony w pełnoprawnego spin-offa dzieła Cipsoftu. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Który news podobał wam się najbardziej i czego ciekawego dzisiaj dowiedzieliście się? Pamiętajcie, aby dać nam znać w komentarzach. Poza tym oceny i subskrypcje kanału wraz z dzwoneczkiem są bardzo mile widziane. Do usłyszenia niebawem. Na razie, cześć!